Pewien rolnik z Giessenlanden wyłożył w 2008 roku swój dach dwukolorową dachówką. Jeden z kolorów układał się w kształt słów Jezus ratuje. Gmina, w której mieszka, stwierdziła jednak, że litery są zbyt wielkie i nakazała ich usunięcie pod karą grzywny wynoszącą tysiące euro. Chrześcijanin nie chciał się podporządkować zarządzeniu i sprawa trafiła do sądu. Teraz Rada Państwa podjęła ostateczną decyzję. Napis jest zbyt wielki i jeśli władzom gminy się to nie podoba, mają prawo ukarać właściciela dachu grzywną. W książce Ukryta strona dziejów, masoneria i tajne sekty czytamy: Kiedy w październiku 1786 roku bawarska policja namierzyła organizację, w jej ręce wpadła obfita korespondencja i duża ilość dokumentów, które zostały opublikowane na rozkaz króla Bawarii. Wkrótce potem wyszedł dekret rozwiązujący zakon jako organizację nielegalną, prowadzącą działalność wywrotową. Z wspomnianej korespondencji wyłania się program, który można streścić w 6 punktach. Pierwszy. Likwidacja monarchii i wszystkich legalnych rządów. Drugi. Likwidacja własności prywatnej. Trzeci. Zniesienia prawa dziedziczenia przez osoby prywatne. Czwarty. Zniesienie patriotyzmu i lojalności armii. Piąty. Zniesienie rodziny, czyli małżeństwa jako trwałego związku oraz moralności rodzinnej. Zezwolenie na wolną miłość, powierzenie wychowania dzieci wspólnocie. Szósty. Zniesienie wszelkich religii. W Holandii zakazane są napisy, we Francji burki, a w Polsce? W Polsce toczy się walka o to, by symbole religijne nie rzucały się zbytnio w oczy w miejscach publicznych.
Los drewnianego krzyża postawionego przez harcerzy przed Pałacem Prezydenckim 10 kwietnia wydaje się przesądzony. Prezydent elekt decyzję już podjął.
Krzyż pod Pałacem Prezydenckim to symbol religijny, więc zostanie przeniesiony w inne, bardziej odpowiednie miejsce.
Będzie to najprawdopodobniej kwatera smoleńska na warszawskich Powązkach. Karolina Kozieńska. Według polityków lewicy miejsce symboli religijnych jest gdzie indziej.
Miejscem tego krzyża jest albo cmentarz, albo świątynia, albo kwatera poległych w katastrofie smoleńskiej.
O ile postawa partii lewicowych nas nie dziwi, gdyż oni Przeważnie jakoś tak byli antykościelni, antyreligijni, to postawa Platformy Obywatelskiej jest dla nas już zupełnie niezrozumiała. Być może trochę światła na to rzuci wypowiedź pana Stanisława Krajskiego, który jest znanym w Polsce obserwatorem masonerii.
No bo w Polsce, powiedzmy, rządzi w tej chwili Platforma Obywatelska, prawda? I można by powiedzieć tak, że to nie są masoni, prawda? Tylko że oni wykonują po wejściu Polski do Unii Europejskiej w sposób wyraźny zalecenia tej masonerii, którą, jak wiemy zresztą nawet z prasy, prawda, która tkwi w strukturach Unii Europejskiej. Czyli sytuacja się zmieniła na tyle, że w tej chwili, jeżeli w Polsce do 2005 roku w znacznej mierze rządzili masoni, to w tej chwili rządzą ludzie, którzy po prostu zawarli jakiś nowy układ, jakby wbrew polskim masonom nawet w jakiejś mierze, z masonerią zachodnią i ci ludzie realizują przy okazji jakieś swoje interesy za to, że realizują interesy masonerii.